Cześć, witajcie, z tej strony Piotr Tokarski i witam w kolejnej recenzji. Tym razem mamy, tak jak widzicie zresztą w tytule, genialną kostkę od Y J. Jak dla mnie jest to super kostka. Dlaczego jest to genialna kostka i dlaczego mówię, że od Y J, a nie od moyu? No, tak jak wiecie już, e, pewnie dużo osób z Was wie, Y J się oddzielił od moyu, dlatego mówię, że to jest to Y J. E, no i sama kostka. Jest to oczywiście Fenghuolun, Y J Fenghuolun. E, tak się ta kostka nazywa, ale powiem Wam, że kostka jest świetna. Ogólnie samo pierwsze wrażenie, jak się bierze kostkę do rąk, jest bardzo, bardzo takie przyjemne. Jest to taki plastik, ale nie taki zwykły, jak zwykle mamy na kostkach, tylko mamy właśnie taki bardziej, można powiedzieć, zalaminowany, taki śliski plastik, ale kostka nie jest za śliska, nie jest taka, że by chciała wypaść z dłoni i tak dalej, tak jak w przypadku na przykład tego Megamorphixa. Ta kostka akurat jest taka bardzo no, specyficzna, to już trzeba chyba poczuć po prostu u siebie. Jest to tak jakby zalaminowany bardziej plastik z jakąś dodatkową powłoką i to się bardzo, ale bardzo przyjemnie trzyma w ręku. Jakbym miał porównać jakieś takie doznanie, że tak powiem, z dotyku tej kostki, to chyba najbliżej by było yy, tak do ekranu telefonu. Tak bym to porównał. Jak macie ekran telefonu ładnie wyczyszczony, to mniej więcej taki fajny, przyjemny dotyk. Tak więc no naprawdę bardzo duże wrażenie już robi na samym początku ta kostka, a odcienie plastiku sami widzicie, jak ładnie, tak fluorescencyjnie te kolory nam się tutaj mienią. No naprawdę odcienie plastiku w porównaniu z tym dotykiem no tworzą naprawdę, ale to taki super, super produkt. Jak dla mnie ta kostka wywarła, no przynajmniej na mnie, bardzo duże wrażenie. No i poruszanie się kostki, zobaczcie sami. Zrobimy jakąś permutację J. Układa się kostkę praktycznie jak trzy na trzy. Ale no zobaczcie na to. No kostka jest oczywiście zmiennokształtna, tak? Tak jak widzimy, ale yy, no sama jakaś permutacja J, jak ja mogę śmigać na tej kostce. Ścinanie zakrętów jest naprawdę tutaj genialne w przypadku tej układanki. Zobaczcie zresztą, tutaj mamy takie ścinanie zakrętów. No kostka pokonuje naprawdę duże zakręty. W przeciwną stronę wiadomo, że będzie troszeczkę gorzej, bo jest to kostka zmiennokształtna, ale no wraz jest to dobry wynik. Ale no w tą stronę, zobaczcie, na kostce możemy naprawdę śmigać. Permutację T możemy zrobić. No tutaj naprawdę mamy dużo wariacji różnych i tak dalej, które możemy swobodnie wykonać na kostce. Różne takie finger triki ciekawe, ruchy D, no też nie będzie problemu akurat w tym przypadku. No bardzo przyjemnie się tutaj układa, tak wiem, pewnie będzie dużo słów bardzo w tej recenzji, no ale kostka jest no, mega przyjemna i jak dla mnie bardzo, tak jak już <laughs> powiedziałem, warta zakupu, bo jest to no, jak najbardziej dobry produkt. Na mnie przynajmniej wywarł ogromne wrażenie. Zobaczcie, że można nawet robić ruch U dwa w taki sposób. Tutaj ma się dużą dowolność i to poruszanie się kostki, taka lekkość, to naprawdę te warstwy się przekręcają bardzo lekko w połączeniu z tym feelingiem, z tym dźwiękiem. Zobaczcie sami.
Tak, i przy okazji posłuchajcie, no jest to taki, tak zachęcająca układanka, żeby ją wziąć tutaj i pokombinować nad nią, pomieszać ją, że ja bym ją Wam jak najbardziej polecił. Tutaj można robić nawet ruchy takie tutaj w przypadku M, tak zwane, tak, czyli ruchy ścianką środkową, no bez jakiegoś najmniejszego takiego problemu. No to się wszystko porusza bardzo płynnie i po takiej kostce ja przynajmniej bym się nie spodziewał e, takiego poruszania się i takiego dobrego e, ogólnie wizerunku, że tak powiem, kostki. No tutaj naprawdę za, e, największą trudnością będzie pewnie dla Was dopasowanie tych wszystkich centrów, tak, i obrócenie ich, ale układa się jak trójkę, nie jest to super wymagająca właśnie kostka, porusza się bardzo dobrze, możemy na niej szybko układać i dla osoby z zewnątrz jest to kostka bardzo taka e, zastanawiająca, taka ciekawska będzie i tak dalej, tak więc będziecie mogli się też równie dobrze pochwalić przed znajomymi, co według mnie ma kostka wszystko, tak, czyli kostka dobrze się porusza, kostką można się pochwalić, kostka dobrze wygląda i dla osób z zewnątrz będzie bardzo też ciekawa, a nie jest przy okazji najtrudniejsza, ale też da troszeczkę Wam do myślenia. Tak więc według mnie kostka ta ma wszystko. Ja ją tutaj sobie na spokojnie poza już okiem kamery ułożę, ale jak dla mnie kostka na wielki, wielki plus i jak najbardziej ją Wam polecam. Tak więc macie w opisie link do sklepu SpeedCube'a, tam można tą kosteczkę nabyć. I to by było na tyle w tej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że podobała Wam się ta recenzja tak samo jak mi ta kostka się dalej podoba. Możecie napisać też w komentarzu, czy mieliście do czynienia już z tą kostką i jak Wy ją oceniacie. Tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć. Do następnych filmów.